Witam. Kolejny przepis z serii Letnie ciasta, leśny mech. sześć jaj umieszczamy w misie robota, dodajemy dwieście pięćdziesiąt gramów cukru, jedno opakowanie cukru z wanilią i ubijamy wszystko na puszystą pianę. W międzyczasie w pojemniczku umieszczamy dwieście mililitrów oleju i dodajemy świeży szpinak. Ja tutaj przygotowałam sto pięćdziesiąt gramów świeżego szpinaku. Wszystko razem musimy dokładnie zblendować. Gdy już jajka mamy ubite na puszystą pianę, dodajemy do nich jedną startą skórkę z cytryny. Wszystko dokładnie, bardzo powoli mieszamy. W misce przygotowujemy trzysta gramów mąki pszennej, dodajemy do niej dwie łyżeczki proszku do pieczenia i staramy się lekko przemieszać. Następnie stopniowo partiami wsypujemy mąkę do ubitych jajek i bardzo delikatnie mieszamy, starając się na, jak najbardziej napowietrzyć nasze ciasto. Ja tutaj filmik przyspieszyłam, żeby nie trwał zbyt długo, ale robimy to naprawdę powoli. Po dodaniu całej ilości mąki powoli wlewamy zmiksowany szpinak z olejem i również delikatnie mieszamy. Gdy już cały szpinak znalazł się w naszym cieście, wyciskamy sok z połówki cytryny i również wlewamy go do ciasta. Teraz jeszcze wszystko tylko dokładnie wymieszać. Przygotowujemy blaszkę. U mnie blaszka ma wymiary dwadzieścia cztery na dwadzieścia cztery centymetry, jest wyłożona papierem do pieczenia. Ciasto przelewamy na blaszkę, piekarnik ustawiamy na sto siedemdziesiąt stopni i pieczemy do suchego patyczka. Około godziny.
Po tym czasie ciasto mamy gotowe, ponieważ ja potrzebuję ciasta na szybko, przekroję go jeszcze gorące. Jeżeli Wam się nie śpieszy, najlepiej, żeby takie ciasto ostygło. Skrojona góra ma około półtora centymetra wysokości. Tą górę zdejmujemy, czekamy aż wystygnie, a następnie kruszymy ją do miseczki i z tego powstanie nasz leśny mech na górę. Posłuży nam jako posypka. Oczywiście zanim zaczniemy robić ciasto, powinniśmy sobie rozpuścić galaretkę w siedemset pięćdziesiąt mililitrów gorącej wody. Do tego dwie galaretki truskawkowe, trzysta pięćdziesiąt gramów malin, trzysta pięćdziesiąt gramów borówki amerykańskiej. I gdy galaretka zaczyna nam już tężeć, wykładamy ją na ostudzony spód ciasta. Teraz przygotowujemy pięćset mililitrów śmietanki trzydziestki szóstki, dwieście pięćdziesiąt gramów serka mascarpone, cztery pięć łyżek cukru pudru. Wszystko zależy od tego, jak kwaśne mamy nasze owoce. Pamiętamy, ciasto nie jest zbyt słodkie, galaretka też była niedosładzana, plus kwaśne owoce, więc dobrze, żeby tutaj śmietanka była dość słodka. Oraz dwa śmietanfiksy. I teraz ubijamy bitą śmietanę. Zaczynamy od mniejszych obrotów, następnie zwiększamy i gdy już śmietana jest ubita, możemy wykładać ją na galaretkę. Tak jak mówiłam wcześniej, u mnie to wszystko jest jeszcze świeżuteńkie, galaretka też nie zdążyła jeszcze dobrze stełżeć, więc ja to robię wszystko bardzo powoli. Najlepiej taką galaretkę przed wyłożeniem bitej śmietany włożyć sobie na pół godziny do lodówki, aż dokładnie stełżeje. I gdy już mamy wszystko dokładnie wyrównane na naszym cieście, zostaje nam już tylko posypać pokruszonym ciastem. Oczywiście na takie pokruszone ciasto możemy dodatkowo wyłożyć owoce, na przykład pestki granatu bądź borówki. Pamiętajmy jednak, że dość dużym utrudnieniem jest już kruszonka na zewnątrz, na górze, a dodatkowe owoce też nie pomogą nam w krojeniu ciasta. I tak oto wygląda nasz leśny mech po godzinie od złożenia. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodobał. Zapraszam do subskrypcji kanału i życzę smacznego.